Karolino, jesteśmy w Twoim salonie fryzjerskim W S Akademii Wierzbicki Schmidt w Będzinie. E, Powiedz, co to, co to jest za salon? Czym on się wyróżni się na polskiej mapie salonów fryzjerskich?
Tak, jesteśmy w Akademii Wierzbicki i Schmidt w Będzinie przy ulicy jedenastego listopada dwanaście B. Jest to salon partnerski Andrzeja Wierzbickiego i Tomasza Schmidta, znanych z programu Ostre Cięcie. E, Nasz team składa się z dziesięciu osób, doświadczonych stylistów, którzy podołają nawet najmniejszym, naj, największym oczekiwaniom. Em, Nasza akademia wyróżnia się tym, że jako nieliczna na świecie ma linię własnych kosmetyków do stylizacji i do pielęgnacji, które bazują na naturalnych produktach, takich jak rozmaryn czy też winogron.
E, Powiedz, na czym polega Wasz sukces, iż Wasz salon jest tak licznie odwiedzany przez e, Waszych klientów e, z danego regionu?
Stawiamy na rodzinną atmosferę. Nasz team jest bardzo zgrany i doświadczony. Szkolenia, jest dla, szkolenia są dla nas podstawą. Stawiamy na ciągłe szkolenia, które są u nas podstawą, bo uważamy, że dobry stylista to taki, który cały czas się kształci.
E, Powiedz, na dzień dzisiejszy, ile zatrudniacie e, fryzjerów oraz ilu macie praktykantów?
Nasz team składa się z dziesięciu osób, e, doświadczonych stylistów i czterech praktykantów, którzy na co dzień pomagają i uczą się właśnie od stylistów.
Arturze, jaka jest Twoja specjalizacja, jeżeli chodzi o stylizację włosów?
E, Wolę bardziej naturalne rozwiązania u kobiet, e, czyli fale, loki, em, proste włosy, to co odda mi linię ich.
A jeżeli chodzi o, o trendy w, w danym sezonie, e, lato, e, jesień, jakie to są właśnie e, nowości, jakie to są e, stylizacje, które są teraz na czasie?
No i to jest właśnie mój konik, bo są to bardzo naturalne rozwiązania, czyli gniecione loki, pozostawione e, same do wyschnięcia. E, Są to proste stylizacje, fale. Tyle.
A, a jeżeli chodzi o koloryz-, koloryzację włosów, e, jakie kolory w tym sezonie dominują?
To jest indywidualna e, sprawa. E, Kolory są to raczej pojaśnienia, rozświetlenia włosów.
A jeżeli chodzi o klientów, jacy są klienci bardziej wymagający, kobiety czy mężczyźni?
E, Hmm. Tutaj mamy bardziej, chyba mężczyźni są wymagający w dzisiejszych czasach.
Dlaczego?
E, dlatego, że no, zaczęliśmy taką erę, że mężczyźni bardziej zaczynają dbać o siebie, o swoje włosy, o swój wygląd. Kobiety zawsze dbały, a teraz jeszcze mężczyźni doszli do tego i dbają bardziej.
Stylizacja włosów to jest tak naprawdę bardzo indywidualna sprawa, w zależności od tego, e, czego klient potrzebuje, jaka jest okazja, e, jak, co, czego on oczekuje, tak? Bo stylizacja to jest bardzo szerokie pojęcie, które e, polega na tym, że jakby zmieniamy nienaturalnie kształt włosów po to, żeby one jakoś inaczej wyglądały. Kwest... Ja się specjalizuję tutaj w salonie w upięciach, między innymi. No tak jak mówię, to jest bardzo szerokie pojęcie, ta stylizacja.
A upięcie, powiedz, tutaj masz na uwadze stylizację fryzur dla pan młodych na przykład.
Na przykład, na przykład są to stylizacje fryzur, upięcia ślubne, upięcia koktajlowe, upięcia różnego rodzaju, które właśnie sprawia, sprawdzają się na różne imprezy typu, no w tej chwili nie ma sezonu, ale karnawałowe, bądź fryzury gości ślubnych też, czy weselnych czeszemy, więc to jest kwestia tego, że jakby zmiana tych, jakby wyglądu tego włosów, tych włosów w stylizacji, to jest kwestia indywidualna, bo to też dopasowujemy do, do oczekiwań klienta i do jakby charakteru wydarzenia, które, na który, z którym będzie brał udział, i też do indywidualnych, oczywiście do kształtu twarzy, no bo widzimy, co będzie pasowało do danej klientki, a co nie będzie pasowało do danej klientki.
Teraz do łask wróciły wszelkiego rodzaju formy takiego półdługiego cięcia, jeżeli chodzi o fryzury damskie. E, czy to są bardziej równe formy tego boba, czy one są wszelkie równe, czy też delikatnie wydłużane. Wszelkie takie stylizacje te, tej formy strzyżenia są teraz jak najbardziej na topie. Jeżeli chodzi o bardziej fryzury krótkie u mężczyzn, to jest to na tyle indywidualne i trochę się to tak rozbiegło, że nawet do łask wrócił trochę barbering, wrócił, wróciło trochę golenie brody, trochę stylizacja, więcej facetów zapuszcza te włosy, więc to jest tak teraz rozłożone, aczkolwiek bardziej idzie w stronę unowocześnionych lat dziewięćdziesiątych.
A jeżeli chodzi e, na przykład e, kucyki, koki, czy są na czasie jeszcze e, w tym sezonie, czy już nie?
Jeżeli chodzi o typowo upięcia, to mm, jeżeli gdzieś jest panni młoda, no to bardziej jeszcze czasami się zdarza, że są te mocniejsze upięcia. Teraz idzie się bardziej w takie style typowo boho, czyli bardziej luźne upięcia albo widać, że jest upięte, ale nie do końca.
Zapraszamy do Akademii Wierzbicki i Schmidt. Znajdujemy się w Będzinie przy ulicy jedenastego listopada dwanaście B.